Taka umowa, jeśli nie słyszeliście o jakimś micie z dzisiejszego odcinka, zostawiacie łapę w górę i suba z dzwonem. Tutaj macie listę ostatnich subskrybentów, a ta osoba wygrywa stówę. Lećmy do materiału. Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym odcinku testowania najgłupszych oraz najniebezpieczniejszych mitów. W dzisiejszym odcinku będziemy testować te proste, te głupie, no i te niebezpieczne. Jeżeli chcecie więcej testowania na moim kanale, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba z dzwonem tam na dole, a ja lecę sobie do pierwszego mitu. Pierwszym mitem w dzisiejszym odcinku będzie głośnik do telefonu. Wielu z was pewnie chciało sobie kiedyś kupić głośnik do telefonu, ale był drogi. Ja wam pokażę, jak zrobić to za mniej więcej 2,50, a nawet za 2 zł, coś takiego. Na początek rozwijamy rolkę tego papieru. Znaczy ja nie wiem, czy ten głośnik będzie działał w sumie, to nie wiem, czy wam pokażę, jak zrobić. Rozwijamy caluteńką rolkę tego papieru. No i dobra, aż zostanie nam samiutka rolka. Kurde, ciężkie to jest. Do tego będą nam potrzebne dwa kubeczki, te możemy wyrzucić. I teraz najważniejsza rzecz. Ucinamy taką dziurę, żeby zmieścił się w naszej rolce telefon. Okej, tak mniej więcej tutaj. Wycinamy elegancką dziurkę, żeby to się nam zmieściło. Uwaga, telefon jest super, tylko że ten telefon nie będzie się jeszcze trzymał. Do tego w naszych kubeczkach musimy wyciąć takie oto dziurki na krzyżyk, tak aby nasza rolka się tutaj zmieściła. Okej, nasza rolka musi fitować w ten sposób i tak samo z drugim kubkiem. I umieszczamy rurkę właśnie w środku. I w tym momencie, możecie mi wierzyć lub nie, ale mamy głośnik do telefonu. Zobaczmy, jak telefon będzie grał bez tego głośnika. Puśćmy jakiś odcinek z Minecrafta. Oczywiście zapraszam was na mój drugi kanał gamingowy. Podgłaszamy.
Elytra. Kurde, tyle tych eltry tutaj.
I wkładamy nasz telefon do naszego głośnika i uwaga, włączamy dźwięk. Jak to będzie działać?
Będziemy musieli każdą przetestować i zobaczyć, czym tak naprawdę się specjalizuje.
Czy to działa? Z drugiej strony jeszcze?
Nosić nie, chyba shift.
Ej, trochę działa, nie ma co! Na pewno robi się jakieś echo, ale czy to podgłaśnia cokolwiek jako głośnik? Na pewno mi się wydaje, że nie. Z tych kubków ewidentnie słychać dźwięk, no bo jakby miałoby go nie być słychać, ale jako podstawka na telefon może służyć. W takim razie wydaje mi się, że to i tak gówno. Mit obalony. Drugi mit w dzisiejszym odcinku związany jest z cynamonem. I nie, nie jest to cynamon challenge. Podobno jak wsypiemy cynamon na górę szklanki wody i włożymy do niego palca, to obrośnie nam cynamonem i wyjmiemy suchego palca ze szklanki. Jak widzicie, teraz jest mokry, bo woda jest mokra. Wiecie, o co chodzi? Otwieramy cynamon i sypiemy tego cynamonu na szklaneczkę wody. Okej, jak widzicie, cynamon się elegancko tutaj na wodzie nam osadził. Dobra, chyba wystarczy, co nie? Teraz w teorii jak włożę tam palca, to powinienem wyjąć go suchego i przede wszystkim cynamon powinien osadzić się na moim palcu, więc sprawdźmy tego mita. Uwaga! Ło, nie czuję wody! Nie czuję wody, co jest? Uwaga! Palec jest totalnie suchy, zobaczcie! Nie ma ani... O, tutaj jest troszeczkę kropelka wody, ale palec jest totalnie suchy. Czekajcie, trzy palce ładuję, uwaga! Ja, o, teraz na górze mi się zmoczyła, bo zebrałem cały cynamon, ale jak to wygląda, zobaczcie! Ja pierdzielę i zobaczcie, że o, tutaj na górze tylko jest mokre, a tutaj ręka jest całkowicie sucha. Niesamowite! Naprawdę fajny lifehack. Łapę w górę za to, widzowie, bo ja tego osobiście nie znałem. Okej, czuję, jak się zbiera. O, Zarąbiste! <laughs> Ja pierdzielę! Totalnie, praktycznie nie czuję tam wody. Ja pierdzielę, ależ to, zobaczcie, patrzcie, ta ręka jest normalnie sucha. Kolejnym TikTokiem na tym stole zawalonym już wodą od balonów będzie otwieranie butelki coli nożem. Widziałem to wiele razy na TikToku, zawsze chciałem tego spróbować, więc to już <laughs> wiecie. No po prostu zacznijmy od pierwszej butelki, zobaczymy, czy uda mi się w ogóle coś zrobić. Z tego co wiem, trzeba uderzyć na górze, na dole i potem strzał. Więc zaczynamy, uwaga, mocno. Pach, pach. Nie udało się, jeszcze raz. Pach, pach. Wow! Ale wystrzelił i jest calutki korek, zobaczcie! Caluteńki korek, co to ma być? Ale poszło pięknie. Zarąbiste, kamerzysta, chcesz się napić? Dobra, i walimy drugą butlę od razu z bomby. Hop, hop. No i normalnie, widzowie! Kolka zero, wąsem jest popijana. Myślę, że to idzie wymasterować. Nawet udało mi się nie odkroić szyjki od butli, więc mit uważam oczywiście za potwierdzony. Lećmy dalej. Dobra, kolejnym TikTokiem będzie wyciąganie arbuza za pomocą paczki Pringlesów. Ostatnio testowaliśmy wszystkie smaki Pringlesów z całego świata, a dlatego mam tą puszkę i postanowiłem to stestować. Trzeba tutaj odkroić kawałek arbuza od góry. Elegancko, mamy to. I odkroję też z drugiej strony, na TikToku tego nie ma, ale uważam, że to jest potrzebne, żeby go odkroić z drugiej strony. Chyba za mało. Dobra, mamy elegancko arbuza. Próbujemy za pomocą Pringlesów. Okej, wchodzi. Wow! Gazowany arbuz, co jest? Ciśniemy. Wow! Co się dzieje? Ciśniemy dalej. Dobra, okej. Kurde, gazowane arbuzy sprzedają widzowie. Czy on nam wychodzi z drugiej strony? Tak jest, dobra, pchamy do końca, jest! Przeciągamy przez naszego bezpestkowego arbuza paczkę Pringlesów i mamy maskę arbuzową. I w tym momencie weźmiemy sobie talerzyk. Talerzyk i elegancko na ten talerzyk postaramy się... O kurde, to nie będzie takie proste, jak mi się wydawało. To się zassało do środka, co jest? Kurde, nie chcę popsuć jego struktury kółkowej. Dobra, elegancko i zobaczcie teraz. Elegancko kroimy go na kółeczka. Cyk, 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 cyk. Arbuzik gotowy na waszą imprezkę. Smakuje elegancko. Ja się zmęczyłem. <laughs> I naprawdę bardzo fajny lifehack na szybką imprezkę, jak chcecie szybko ogarnąć arbuza. Ze środka oczywiście też można go jeszcze użyć. Myślę, że u nas każdy zje, więc lifehack zaliczony, lecimy do następnego. Słuchajcie, kolejnym lifehackiem jest to, że za pomocą świeczki i jajka możemy zrobić całe srebrne jajko, używając wody. Jedyne, co wystarczy zrobić, to trzeba opalić całe jajko naokoło właśnie od świeczki. Dokładnie tak, zobaczcie. Jajko wtedy robi się, o zobaczcie, takie ciemne od tej sadzy naszej świeczki. I trzeba to jajko elegancko opalić, tak żeby było na maksa ciemne, więc po prostu za chwileczkę się pewnie będziemy widzieć. Dobra, i zobaczcie, jak jajko już jest na tyle czarne, że widzicie, że jest czarne bez tych. Ja zostawiam połówkę jajka normalnie i połówkę jajka czarnego. I uwaga, wkładamy jajko do wody, czy stanie się srebrne? Uwaga. Wow! <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda! Jajko jest całkowicie srebrne, a przynajmniej... O kurde, pękła ta skorupka srebrna. Tak, jest srebrne, zobaczcie. Ale to zarąbiście wygląda. Ale to jest zarąbiste. Ja chcę zrobić jeszcze jedno takie jajko. Dobra, i wkładamy jeszcze jedno jajko, żeby sprawdzić na pewno ten mit. I tak jest, robi się srebrne, ale to jest zarąbiste. Super to wygląda moim zdaniem. Mit ewidentnie potwierdzony. Jajko staje się srebrne, jeżeli jest opalone. Mega ciekawe. Nie spodziewałem się, że to w ogóle zadziała, ale działa. Lećmy do następnego mitu. Kolejnym mitem będzie to, że jak nakleimy silver tape'a na balony w odpowiednik kwadratu, po przebiciu wyleci taki duży strumień z niego, więc sprawdźmy to od razu. Naklejamy silver tape'a na największy. Ucinamy go. Ok, jest przylepiony. Druga warstwa jest przylepiona elegancko. I ostatnia, czwarta warstwa. 3, 2, 1, cyk. <laughs> To działa, zobaczcie! Fontanna, gościu! <laughs> Zobaczcie, idealnie się rozerwało pomiędzy jakby taśmą a tym, no po prostu idealnie. Lifehack zaliczony, a zobaczmy, czy to... Okłamałeś mnie, kamerzysta, mówiłem, że to działa bez taśmy też. Lifehack zaliczony. Dobra, ostatni lifehack w dzisiejszym odcinku. Jabłko, wkrętarka. Przewiercamy się. Co jest? Dobra, przewiercamy się. Obieraczka i szybkie obieranie. Czekajcie, czy ja tutaj natnę sobie tylko. Mocniej nabić chyba jabłko. Wtedy się będzie kręcić. Dobra, rozpędzamy i przykładamy w tym momencie. No, idzie czy nie idzie? Dobra, może tym lepszym tym. Lepszą... O, coś zaczęło iść. Szczerze myślałem, że to jest realne, żeby to jabłko się obrało. Ale no niestety, jabłko się w żaden sposób nie obiera. Możemy tylko przykręcić <laughs> je do czegoś, nie wiem. Próbujmy jeszcze tak. No nie. Jakieś tam skraweczki tutaj zostają. Ale lifehack niestety nie zaliczony. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Było parę mitów zaliczonych, było parę niezaliczonych. No i co, jeżeli chcecie takich mitów więcej, to strzelcie łapeczkę w górę tam na dole oraz suba z dzwonem. A ja się dzisiaj z wami żegnam, wpadajcie na kolejne moje filmy i do zobaczenia. Na razie, siema, nara.